Witam do dwudziestego czwartego i ostatniego odcinka naszej serii Przyszłościowa nauka w każdy następny piątek. Dzisiaj podsumujemy całą serię i zaprezentujemy premierę światową Ujednolicone projektowanie całego Wszechświata. Pojedyncze równanie fizyczne opisujące wszystkie możliwe procesy i zjawiska naturalne, wszędzie i zawsze. Tydzień temu dyskutowaliśmy uniwersalną kreacyjność, inaczej uniwersalną siłę twórczą, jak również jej dwie składowe, materialną, rozmiarową oraz duchową, czasową. Zdefiniowaliśmy również uniwersalne kwanty materialno-duchowe na poziomie membran naszego widma kwantowego jako ujednolicone elektrony. Musimy jednak pamiętać, że one niosą ze sobą uniwersalny ładunek elektryczny tradycyjnej fizyki wyłącznie na tym jedynym poziomie membran. Jak większość fizycznych właściwości każdego kwantu materialno-duchowego, również jego ładunek elektryczny jest silnie zależny od aktualnego stanu materialnego tego kwantu. To było jedno z najważniejszych odkryć ujedno-, ujednoliconej fizyki. Jak widzimy ponownie z tej zagęszczonej wersji naszej jednolitej rodziny wszystkich wielkości fizycznych, praktycznie jedynym oddziaływaniem pozostałym w naszym opisie Wszechświata jest transfer energii. Ani tradycyjna grawitacja, ani też jakiekolwiek oddziaływanie elektromagnetyczne nie są tak naprawdę potrzebne w opisie Wszechświata według naszego nowego paradygmatu. Przejdźmy teraz do naszego dzisiejszego tematu, do pojedynczego równania fizycznego opisującego wszystko. Jak widzimy tutaj, ta czerwona strzałka łączy uniwersalną jedynkę z operatorem Laplace'a. Oznacza to, że każdy krok na lewo na tej płaszczyźnie jednolitej rodziny jest równoważny z mnożeniem przez Laplacian. A dalej oznacza to, że przez mnożenie energii W z Laplacianem, to ta niebieska strzałka tutaj, osiągamy strumień częstotliwości równoważny też kwantowej cyrkulacji phi f. Ale widzimy również, że ta kwantowa cyrkulacja jest wielkością fizyczną niezależną od materiału, co podkreśla wskaźnik zero jej przynależności do odpowiedniej klasy materiałowej. To fundamentalne równanie fizyczne możemy odczytać następująco. Płaszczyznowy rozkład energii kwantowej równa się zawsze i wszędzie w naszym wszechświecie uniwersalnej cyrkulacji kwantowej o stałej wartości zero przecinek zero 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 jeden trzy zero dziewięć sześć metra kwadratowego na sekundę. Innymi słowy, oznacza to, że płaszczyznowy rozkład energii na powierzchni naszych uniwersalnych baniek ujednoliconych elektronów, pojawiających się spontanicznie na przykład w naszej tropopauzie, pozostaje niezmieniony we wszystkich następnych transformacjach tych elektronów do cząstek pyłu kosmicznego, a poprzez nie do gwiazd i galaktyk, a z drugiej strony do najmniejszych obiektów żywych, tak zwanych nanobakterii, prowadzących do wszystkich żywych organizmów, włącznie z nami samymi.
To, to jest olbrzymi krok naprzód w naszym naukowym jednolitym zrozumieniu natury. Jak zapewne pamiętacie, mówiliśmy już o innym fundamentalnym równaniu odczytanym z naszej jednolitej rodziny wielkości fizycznych. Osiągnęliśmy je na tej samej drodze, poprzez mnożenie natężenia promieniowania S przez Laplacian. To równanie może być rozumiane jako praktyczna realizacja naszego ujednoliconego projektowania Wszechświata. Mówi ono, że płaszczyznowy rozkład natężenia kwantowego promieniowania energetycznego równa się czasowej zmianie częstotliwości tego promieniowania. Innymi słowy, promieniowanie energetyczne staje się aktywne tylko wtedy, gdy jego częstotliwość zmienia się w czasie. Jeśli nie, to promieniowanie rozchodzi się w danym ośrodku bez jakiegokolwiek oddziaływania z tym ośrodkiem. To odkrycie jest ważne nie tylko dla inżynierów, ale także dla praktykujących lekarzy i terapeutów posługujących się terapią promieniową. To nowe równanie daje im wszystkim silne poparcie teoretyczne dla ich działalności. Odpowiednie częstotliwości dla różnych ośrodków można odczytać dla przykładu z naszego uogólnionego widma wszystkich możliwych bioczęstotliwości. Od najdłuższych cykli planetarnych do najkrótszych cykli nerwowych naszej kosmicznej hierarchii, jak pokazuje ten diagram. Te wszystkie bioczęstotliwości można wstępnie pogrupować i analizować tak, jak to proponuje ten wykres. Teraz nadszedł czas, abyśmy poparli naszą wiedzę również innymi pracami naukowymi. Wybrałem tu przykład fascynujących książek Yuvala Noah Harariego. Użyjemy tutaj cytat z jego książki z roku dwa tysiące jedenastego zatytułowanej Sapiens: A Brief History of Humankind, po polsku Sapiens: Krótka historia ludzkości, w której na stronie sto trzydzieści jeden czytamy: Obiektywne zjawisko istnieje niezależnie od ludzkiej świadomości i ludzkich wierzeń. Dla przykładu radioaktywność nie jest mitem. Promieniowanie radioaktywne istniało na długo przed jego odkryciem przez ludzi. Subiektywne jest coś, co istnieje w zależności od świadomości i przekonań jakiegoś indywiduum. To coś znika lub zmienia się, jeżeli ta pojedyncza osoba zmieni swoje przekonania. Wiele dzieci wierzy w istnienie jakiegoś wyimaginowanego przyjaciela, który jest niedostrzegalny i niesłyszalny dla reszty świata. Intersubiektywne jest coś, co istnieje w zasięgu sieci komunikacyjnej, łączącej subiektywną świadomość wielu osób. Jeśli jakaś osoba zmienia swoje przekonania lub nawet umiera, ma to niewielkie znaczenie. Ale jeżeli większość osób tej sieci umiera lub zmienia swoje przekonania, to intersubiektywne zjawisko zmienia się lub zanika.
Zjawiska intersubiektywne istnieją w inny sposób niż zjawiska fizyczne, jak radioaktywność, ale ich wpływy na losy świata mogą być bardzo olbrzymie. Wiele ze zjawisk decydujących o biegu historii jest zjawiskami intersubiektywnymi. Ustawy, pieniądze, bogowie, narody. Aby je zmienić, musimy zmienić świadomość milionów ludzi jednocześnie, co nie jest łatwe. Z tego wynika, że aby zmienić jakiś istniejący, wymyślony porządek, musimy najpierw zacząć wierzyć w jakiś inny wymyślony porządek. Ta powyższa idea Harariego jest wspaniałym wyjaśnieniem, jak może dojść do proponowanej przez nas zmiany paradygmatu naukowego. Nie wystarczy jedynie przedstawić nową, ujednoliconą naukę na bazie naszej ujednoliconej fizyki. Trzeba również nakłonić wielu ludzi do wierzenia w ten nowy, naturalnie też tylko wymyślony porządek rzeczy. I to jest właśnie najważniejsze zadanie dla waszej młodej generacji na przyszłe lata i dziesięciolecia. Pozyskać tak wielu sympatyzantów, o ile tylko możliwe, dla naszego nowego paradygmatu. Prawdopodobnie każdy jest zainteresowany, aby poznać coś, czego ani Isaac Newton, ani Albert Einstein, ani nawet nikt z nas, przeciętnych ludzi, nie mógł sobie dotychczas wyobrazić. Cały wszechświat jest skwantowany. Ale te kwanty nie są jakimiś tajemniczymi tworami tradycyjnej fizyki kwantowej. One są sferami energii, podobnymi do baniek mydlanych, o powierzchniowej gęstości energii pozostającej stałą zawsze i wszędzie. Na zakończenie podsumujmy nasz ujednolicony opis natury. Uniwersalne projektowanie naszego wszechświata opiera się na równaniu fizycznym stwierdzającym, że płaszczyznowy rozkład energii kwantowej równa się zawsze i wszędzie stałej cyrkulacji kwantowej. To równanie jest tym tak długo poszukiwanym jednym, jedynym równaniem fizycznym opisującym wszystkie wydarzenia i zjawiska naszego wszechświata. Praktyczną realizację tego projektowania można opisać równaniem stwierdzającym, że promieniowanie energii staje się aktywne pod warunkiem zmiany jego częstotliwości. To wszystko z mojej strony. Dziękuję Wam za uwagę i życzę powodzenia w zastosowaniu tej nowej wiedzy w Waszych codziennych zadaniach, mających na celu zapewnienie, że Ziemia pozostanie tym wspaniałym miejscem do życia dla Was, dla Waszych dzieci, wnuków i dla dalszych pokoleń. Do widzenia.